Jesień nadeszła, a wraz z nią pojawiły się nowe zestawienia kolorystyczne. Jak wiecie, wraz ze zmianą sezonu kolory w garderobie również się nieco zmieniają. Dlatego dziś opowiem i pokażę Wam 10 najmodniejszych połączeń kolorystycznych, które będą aktualne tej jesieni i zimy. Oglądajcie do końca i koniecznie napiszcie, które zestawienia spodobały się Wam najbardziej. Jak zawsze przygotowałam dla Was wiele przykładów i pomysłów na inspirację. Witam wszystkich, mam na imię Valeriia i bardzo się cieszę, że jesteście tu ze mną. Opowiadam tutaj o stylu, modzie, więc jeśli interesuje Was ta tematyka, to zachęcam do subskrypcji, aby być zawsze na bieżąco z nowymi odcinkami. A teraz przechodzimy do najmodniejszych zestawień kolorystycznych. Pierwsze połączenie to szary z różowym. Szary i różowy to dwa kolory, które na pierwszy rzut oka mogą wydawać się zupełnie różne. Szary neutralny, spokojny, kojarzy się z elegancją, praktycznością, natomiast różowy, jasny, romantyczny, często kojarzy się z kobiecością, odrobiną figlarności. Mimo tych różnic te kolory doskonale się uzupełniają, tworząc stylowe i ciekawe stylizacje. Po pierwsze, szary świetnie podkreśla różowy kolor, czyniąc go bardziej stonowanym i wyrazistym. Po drugie, szary w połączeniu właśnie z różowym pomaga stworzyć harmonijną i zrównoważoną stylizację, ponieważ szary zawsze łagodzi intensywność różowego. Po trzecie, takie właśnie zestawienie można interpretować naprawdę na wiele sposobów, tworząc zarówno eleganckie, jak i bardziej kobiece stylizacje. Tak na przykład szary płaszcz z różową marynarką czy swetrem zawsze wygląda niezwykle elegancko i stylowo. Na bardziej codzienne stylizacje idealnie pasuje połączenie szarego i różowego z trampkami lub sneakersami. Na randkę można założyć na przykład różowe szpilki lub wybrać torebkę właśnie w tym kolorze. A aby stworzyć minimalny, komfortowy właśnie look, załóż spodnie w stylu piżamowym i na przykład do tego szary sweter. Teraz zastanówmy się, jak dobierać odcienie właśnie tych kolorów do stylizacji. Ponieważ wszyscy wiemy, że każdy kolor ma wiele odcieni ciepłych, zimnych, bardziej nasyconych, pastelowych, przygaszonych, intensywnych, a do bardziej właśnie eleganckich stylizacji najlepiej jednak wybierać te przygaszone odcienie szarości i różu. Można też dodać trochę takich delikatnych odcieni. A do bardziej dynamicznych, wyrazistych stylizacji wybieraj intensywne odcienie, aby różowy był żywy i taki przyciągający uwagę.
Jeśli chcesz stworzyć bardzo taki delikatny, kobiecy, romantyczny nastrój, to zwróć uwagę na pastelowe odcienie różu i jasno-szarego koloru. Omówmy tutaj jeszcze, jak łączyć te dwa kolory ze sobą. Po pierwsze, bawcie się fakturami, łączcie na przykład jedwabną bluzkę z tkaninami garniturowymi lub denimem. Po drugie, dodajcie akcesoria, na przykład różowa torebka, czapka z daszkiem lub szalik. Najważniejsze, nie bójcie się eksperymentować, łączcie różne odcienie szarości, różu, szukajcie idealnej kombinacji, która da Wam pożądany nastrój. Kolejne zestawienie, które będzie bardzo popularne właśnie tej jesieni, to połączenie brązu i niebieskiego. To zestawienie stylu i elegancji, brązowy i niebieski to dwa kolory, które idealnie się uzupełniają, stworząc eleganckie i stylowe stylizacje. To połączenie jest niezwykle harmonijne, zrozumiałe dla oka, ale jednocześnie pozwala na eksperymentowanie i tworzenie unikalnego stylu. Głęboki taki niebieski kolor, brązowy znajdują się naprzeciwko siebie w kole barw, co daje poczucie równowagi i harmonii. Istnieje wiele odcieni, zarówno brązu, jak i niebieskiego, od beżowego do ciemnobrązowego, od jasno-niebieskiego do głębokiego granatu, co pozwala na tworzenie stylizacji właśnie na każdą okazję. I tak na przykład brązowy garnitur z niebieską lub błękitną koszulą to klasyka, elegancja właśnie. Można też dodać nadruki na koszulce lub garniturze. Wszystko jest oczywiście tutaj dozwolone. Jeśli chcesz bardziej swobodnej stylizacji, dodaj denim, który również może być właśnie traktowany jako ciemno-niebieski kolor. Na przykład brązowy płaszcz i jeansowa koszula właśnie z jeansami, brązową marynarką to idealne połączenie na wieczór. Można też założyć ciemnoniebieską sukienkę lub komplet z brązową torebką, butami i będziesz błyszczeć. Jeśli ten kolor Ci odpowiada oczywiście. Chociaż każdy kolor pasuje właśnie do każdego indywidualnie, ważne jest tylko dobranie odpowiedniego odcienia. A teraz właśnie przyjrzyjmy się odcieniom. Skoro już o nich wspomniałam, warto wiedzieć, że jeśli połączymy jasno-brązowy, bardziej właśnie zbliżony do beżowego, z intensywnym niebieskim, uzyskamy bardzo taki delikatny, elegancki wygląd. Ciemnobrązowy z granatem idealnie nadają się na spotkania biznesowe i takie jakieś oficjalne wydarzenia. Jeśli zastosujemy jeden z kolorów w ubiorze właśnie z nadrukiem lub teksturą, możemy stworzyć maksymalnie harmonijny, interesujący, taki głęboki, stylowy wygląd. Nie bójcie się eksperymentować.
Możemy tutaj też nieco urozmaicić swoje stylizacje dzięki teksturom. Na przykład łączcie brązowy zamsz lub skórę, które są teraz niezwykle popularne z denimem lub dzianiną. Pamiętajcie, że jednak, że dziewczyny o jasnych włosach, skórze powinny wybierać te jaśniejsze, bardziej stonowane odcienie brązowego i niebieskiego, szczególnie jeśli chodzi o właśnie strefę twarzy. Wiadomo, że do dolnej części stroju możecie wybierać już dowolne kolory i odcienie. Można też użyć jednego koloru jako głównego, a drugiego jedynie w takich akcesoriach, dodatkach, na przykład niebieski jako główny, a brązowy na torebce, butach i paskach lub odwrotnie. Kolejne połączenie, które chciałabym dziś omówić, to połączenie brązowego z bordeaux. Dla wielu osób zestawienie jest bardzo nietypowe i nieoczywiste, ale jest niezwykle interesujące. Kolor wina zdecydowanie nie zamierza zniknąć z modowego Olimpu, wręcz przeciwnie, zdobywa coraz większą popularność. Już teraz zaczynamy łączyć go z brązowym, co nadaje wyglądowi elegancji i luksusu. Klucz do sukcesu w tym właśnie tandemie to umiejętne dobieranie odcieni, faktur i detali. Nie ma koloru, który absolutnie by do Was nie pasował. Ważne jest, by znaleźć odpowiedni odcień, jego nasycenie i temperaturę dla siebie. Zestawienie ciepłego brązu z głębokim, takim nasyconym bordowym tworzy bardzo luksusowy i elegancki wygląd. Jeśli zestawimy chłodniejsze odcienie brązu z winem, uzyskamy bardziej elegancki efekt. Ale pamiętajcie, że jeśli macie ciepłą karnację, unikanie zimnych odcieni przy twarzy jest tutaj kluczowe, bo mogą one nadać Wam zmęczony wygląd. Kiedy dobieracie różne faktury, możecie dodać głębi i dynamiki swojemu wyglądowi i na przykład zestawiając satynową spódnicę z kwiatowym wzorem, na przykład ze skórzaną kurtką, stworzycie interesujący kontrast. To zawsze wygląda bardzo ciekawie, chociaż nie każdemu może pasować. Natomiast innym przykładem może być połączenie dzianiny z jedwabiem. Nie zapominamy o detalach. Każdy z odcieni możecie wykorzystać na biżuterii, torebkach, butach. Jeśli chcecie podkreślić jakiś kolor, a nie macie takiego odpowiedniego swetra, możecie dodać na przykład niebieskie kolczyki czy bransoletkę. I to sprawi, że Wasz wygląd będzie bardziej spójny i harmonijny.
Jeśli rozważyć zestawienie kolorystyczne, to aby uzyskać stylizację na jakąś wyjątkową okazję lub po prostu wyglądać maksymalnie elegancko, użyj na przykład brązowego garnituru ze spodniami w połączeniu z torbą właśnie w kolorze bordeaux lub płaszcza z akcesoriami również właśnie w tym kolorze. Wybierasz na przykład klasyczny, taki maksymalnie bazowy model. Przypominam, że beżowy to także odcień brązowego. Jeśli ktoś zobaczy właśnie beżowy obrazek i powie, że to nie jest brązowy, to wyjaśniam, że beżowy to po prostu bardziej pastelowy, brązowy kolor. Dlatego uwzględniam tutaj również właśnie beż. Stylowy wygląd na co dzień można uzyskać, łącząc na przykład bordowe tenisówki z płaszczem lub wygodne spodnie właśnie w tym kolorze z brązową kurtką. Albo odwrotnie, w Twojej stylizacji może być kurtka w kolorze bordeaux i brązowy dół. Tutaj wszystko zależy oczywiście od Twoich preferencji. Jeśli chodzi o takie bardziej odważniejsze połączenie, to używaj skóry lub zamszu. Baw się fakturami, na przykład zamszowym trenczem lub skórzaną kurtką w połączeniu z torbą w bordowym kolorze. Nie oddalając się zbyt od koloru brązowego, przeanalizujmy połączenie brązu i beżu. Beż to odcień brązowego w połączeniu z odcieniami szarości, naszego ulubionego takiego uniwersalnego koloru, powstaje bardzo proste, ale jednocześnie interesujące połączenie. Może wydawać się nudne na pierwszy rzut oka, ale jest idealne właśnie na jesień, maksymalnie ciepłe i takie bardzo przytulne. Daje poczucie komfortu, lekkości, co jest w tym zestawieniu super, to to, że te kolory świetnie komponują się z innymi odcieniami. Możesz łatwo dodać biel, czerń, niebieski, zielony, bordowy czy jakiekolwiek inne kolory. A drugą zaletą tego zestawienia jest to, że daje nam nie tylko codzienne stylizacje, ale także bardziej formalne. Wszystko zależy od wybranych tkanin, fasonów i sylwetek. Trzecią zaletą jest to, że połączenie właśnie ciemnego brązu z grafitową szarością jest bardzo praktyczne właśnie w jesienną pogodę, ponieważ te kolory nie są tak podatne na zabrudzenia jak biel czy taki jasny beżowy kolor. Możesz wybrać na przykład szare spodnie i brązową górę, uzyskując stylowe i eleganckie połączenie. Na spacer można wybrać wygodne joggersy i bomberkę lub szary płaszcz o prostym kroju z akcesoriami właśnie w brązowym lub beżowym kolorze.
Na randkę możesz wybrać szarą sukienkę, połączyć ją z brązowym płaszczem i na przykład kozakami. Będzie ciepło, komfortowe, a jednocześnie bardzo stylowe i interesująco. Następne połączenie to odcienie zieleni z białym lub kremowym. Tworzy ono poczucie świeżości, lekkości, nawet gdy pogoda staje się coraz brzydsza, chłodniejsza. To ta lekkość i świeżość pozostają. Zielony ma wiele odcieni, od ciepłego, soczystego, takiego limonkowego, po chłodny, szmaragdowy lub stonowany khaki. Przyjrzymy się, jak komponuje się to z bielą. Khaki biały lub mleczny to idealne połączenie do codziennej stylizacji. To uniwersalny kolor, który można nosić właśnie z białym, na przykład koszulami, swetrami, spodniami czy spódnicami. Szmaragdowa zieleń i biały to bardziej elegancka kombinacja, która świetnie sprawdzi się na wieczorne wyjścia do pracy oraz na bardziej takie formalne okazje. Połączenie limonkowej zieleni z białym tworzy taki świeży i soczysty look, idealny właśnie na jesienne spacery. Możesz zestawić na przykład limonkowy sweter lub kardigan z białą spódnicą albo białą koszulą właśnie z limonkowymi spodniami. Koszula z jedwabiu w limonkowym kolorze i z białymi spodniami również będzie doskonałym wyborem. Natomiast miętowa zieleń w połączeniu z białym łagodzi stylizację, tworząc lekki i świeży wygląd. Spróbuj połączyć właśnie miętową koszulę lub sweter z białymi spodniami. A ostatnie połączenie z zielonym to oliwkowy i mleczny. To ciepłe, maksymalnie przytulne zestawienie, które jest idealne właśnie na chłodniejsze jesienne dni. Wybierz oliwkowy garnitur lub płaszcz i zestaw go z białymi elementami, na przykład koszulą lub spodniami. Zwracamy również tutaj na swoje naturalne barwy, ponieważ zielony kolor może być ciepły, jak i limonkowy, czy kaki, chłodny, miętowy czy szmaragdowy. Wybieraj odcienie, które najlepiej do Ciebie pasują lub używaj ich w dolnej części stylizacji z dala od twarzy. Przejdźmy teraz do super modnego i aktualnego zestawienia na tę jesień, czyli musztardowy w parze z odcieniami żółtego. Musztardowy kolor ze swoimi właśnie ciepłymi tonami i wyrafinowanym urokiem doskonale komponuje się z różnymi odcieniami żółtego. Pierwsze to musztardowy i pastelowy żółty. Idealnie połączenie właśnie dla delikatnej stylizacji, gdzie pastelowy żółty łagodzi intensywność musztardowego, tworząc harmonijny kontrast.
Kolejny to musztardowy i cytrynowy odcień. Daje nam jasny i kontrastowy look, gdzie cytrynowy dodaje świeżości, lekkiego akcentu, a musztardowy go równoważy. Użyj właśnie musztardowego jako głównego koloru w stylizacji, a cytrynowy dodaj w akcesoriach, obuwiu lub odwrotnie. Musztardowy i taki słoneczny, żółty to kombinacja dla odważnych, tworząc efektowną i zapadającą w pamięć stylizację. Słoneczny odcień właśnie żółtego dodaje energii, optymizmu, dobrze wygląda jako akcent, na przykład szalik, torba czy obuwie. Jeśli chcesz rozjaśnić taką stylizację, dodaj neutralne kolory jak beż, biały, szary czy czarny. Jeśli chcesz eksperymentować z kontrastowymi kolorami, możesz użyć kolorów dopełniających, takich jak fioletowy i żółty. Na przykład fioletowy płaszcz, żółte akcesoria lub pomarańczowy płaszcz z niebieskimi spodniami, koszulą i torbą. Zestawienie zielonego płaszcza z czerwonym szalikiem to kolejny przykład z palety barw dopełniających. Wybierając takie kolory, pamiętaj, aby jeden z nich dominował, a drugi stanowił akcent. Unikaj proporcji 50 na 50, ponieważ takie połączenie może być zbyt intensywne dla oka. Inny taki łatwy schemat kolorystyczny to analogowe kolory, które są obok siebie na kole barw. Takie zestawienia, choć mniej kontrastowe, są równie interesujące i pozwalają na dodanie żywych barw do jesiennej garderoby. Połączenie niebieskiego i czerwonego to opcja dla odważnych. Kolory te dzięki swojej intensywności tworzą wyraziste stylizacje. Można je zastąpić innymi podobnymi intensywnymi kolorami. Jeśli natomiast wolisz spokojniejsze barwy właśnie na jesień, to polecam monochromatyczne stylizacje w odcieniach zieleni, brązu, które będą szczególnie popularne właśnie tej jesieni i zimą. Brąz ze swoimi ciepłymi tonami doskonale pasuje do jesiennej atmosfery. Można go łączyć z różnymi fakturami, takimi jak zamsz, skóra, aby dodać stylizacji głębi i dynamiki. Monochromatyczne stylizacje można uzupełniać neutralnymi kolorami jak biel, szarość, czerń, aby były bardziej zróżnicowane i interesujące. Kończąc, warto wspomnieć jeszcze tutaj o połączeniu khaki z beżem i piaskowym kolorem. Inspirowane są naturą, tworzą harmonijne, spójne stylizacje. Można je łączyć z innymi naturalnymi odcieniami jak brąz czy zieleń, aby stworzyć różnorodne looki. Używaj tutaj różnych faktur, akcentów, aby dodać stylizacji objętości i dynamiki.
Na koniec podkreślmy ciepłe, słoneczne połączenie brązu, żółtego, które wprowadzi do stylizacji przytulność i radość. Tej jesieni szczególnie popularne będą właśnie połączenia takiego czekoladowego brązu z maślanym żółtym, tworząc harmonijny i bardzo apetyczny look. Tegoroczna jesień przynosi ze sobą mnóstwo inspiracji i możliwości łączenia kolorów. Mam nadzieję, że te propozycje pomogą Wam znaleźć nowe zestawienia i stworzyć stylizacje, które będą odzwierciedlały Waszą osobowość. I dziękuję Wam, że byłyście ze mną do końca. Mam nadzieję, że porada okazała się przydatna i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.